Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem mrWezyr, a dzisiaj wylosujemy osobę, która wygra 20 zł PaySafeCardem, tak jak było to w moim poprzednim odcinku. Wzięło udział w tym konkursie 29 osób. Wbiliście 10 subskrypcji, a raczej 22 subskrypcje w ciągu, nie wiem, 2 dni, więc to naprawdę zawrotny wynik, jak na tym kanale. I losujemy tak. Najpierw załadowałem już te komentarze i teraz zobaczymy, kto właśnie wygra te 20 zł. Zaraz i tak, biorę udział, chcę wygrać tego PaySafeCarda, ponieważ chciałbym sobie kupić CSGO. Świetny komentarz, jest git, na pewno na samego CS-a ci nie starczy, będziesz musiał sobie dołożyć, ale połowa ceny już jest. Jest to osoba, która niestety nie ma żadnych aktywności na kanale, więc nie wiem, czy mogę jakoś mu tutaj wysłać jakąś wiadomość. Raczej nie, więc napisz mi pod tym filmem, który właśnie oglądasz, komentarz. <laughs> Napisz po prostu swojego maila albo Skype'a, wtedy się z tobą skontaktuję i po prostu to wygrasz i będzie dobrze, prawda? Pozdrawiam wszystkich, którzy wzięli udział, zapraszam do innych odcinków, trzymajcie się, cześć.